Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj na warsztacie gościmy ten oto samochodzik. Jest to Skoda Fabia 1.4 TDI, stara jeszcze konstrukcja na pompowtryskiwaczach. Samochód do nas trafił dlatego, że problem jest z pracą silnika. Silnik pracuje bardzo, bardzo kiepsko, rzuca go niemiłosiernie, troszkę przykapca, generalnie tak jakby pracował nie pracował na jeden cylinder, gdzie i tak biedak ma tylko 3, a jeszcze jak jeden mu tutaj nie do końca pracuje, to już w ogóle ten samochód pracuje bardzo kiepsko. Korekcje pompowtryskiwaczy są bardzo, bardzo kiepskie. Silnik ewidentnie nie może sobie wyregulować pracy jednego pompowtryskiwacza. Domniewam, że coś z nim jest nie tak. Chciałem te pompowtryski wyciągnąć. Natomiast na prośbę właściciela samochodu wypróbujemy taki oto preparat. To tutaj to jest preparat producenta TEC 2000. Jest to preparat, którego zadaniem jest wyczyszczenie układu paliwowego. Tak bynajmniej tutaj mówi producent. Dlatego też wypróbujemy go na tym samochodzie, na pompowtryskiwaczach, bo myślę, że jest to bardzo dobry kandydat. Troszeczkę powiem szczerze, że nieco sceptycznie podchodzę do tego typu preparatów. Wolałbym te pompowtryskiwacze wyciągnąć, zregenerować, jeśli trzeba. No ale może faktycznie tego robić nie trzeba i być może to będzie całkiem spora oszczędność kosztów. Żeby wykonać na jak największej gęstości tego preparatu, zrobiliśmy coś takiego, że samochód jest dostarczony na bardzo niskim poziomie paliwa po to, żeby gęstość preparatu była jak największa. No i cóż, za chwilkę wezmę kamerkę, odpalimy samochód, posłuchacie chwilkę, jak on pracuje, dodamy preparatu i zobaczymy, co się wydarzy. Silnik 1.4 TDI, tak jak widzicie, silnik przerywa dosyć mocno. Tak wygląda praca silnika teraz po odpaleniu. Widać, że ewidentnie mamy problem z drugim cylindrem, gdzie jest bardzo duży problem z korekcjami. Podejrzewam, że problem jest z drugim cylindrem. Odcinam mu dawkę, bo coś tam się dzieje. No i wtedy próbuję to korygować też cylindrem pierwszym. Korekcje coś tam się zmieniły, jak przed chwilką właśnie tutaj coś zauważyłem. No, coś tam próbuję sterownik tam korygować, no ale wychodzi to troszeczkę nieudolnie. Mamy tutaj ten preparat tec 2000. Spróbujemy go lewą ręką, to tak nie bardzo mi to idzie. Spróbuję to prawą ręką. Odkręcimy ten preparat, spróbujemy go... Kurczę, jedną ręką to tak powiem wam, że nieco kiepsko to idzie. Ale okej. A, tu jeszcze mamy Taką tam zaślepkę. Dobra, nie wywróci się. To muszę, odłożę na razie tutaj. Dobra, to jest nasz preparat. Pozwolę sobie... O! Ma bardzo intensywny zapach. Powiedziałbym, że w ogóle niepodobny do ropy, do paliwa. Dobra, mamy tutaj, o ile dobrze pamiętam, tu nie potrzeba przycisku. Dobra, postawię to tu na chwilkę. Dobra, korek nam się udało odkręcić. Fajnie, że był odkręcony, bo nie pomyślałem o kluczyku. Dobra, spójrzmy, zamieszamy i cóż, lejemy wszystko do dzioba.
Preparaty TEC 2000 do nabycia w dobrych sklepach motoryzacyjnych lub na www.tec2000.pl.
Dobra, przytrzymamy go troszkę na obrotach. Na czerwone pole wchodził nie będę. Troszkę się nakopciło. Fu. Ej, ale czy wy to słyszycie? Silnik zaczął pracować naprawdę bardzo przyzwoicie.
Powiem Wam szczerze, że jestem zaskoczony pracą silnika. No bo jest... Nie no, chodzi tak jak powinien, bez kitu. Kod silnika i tak ciężko odczytać. No ale okej. Powiem Wam, że jestem zaskoczony. A zobaczmy jak korekcja. No dobra. Powiem Wam tak. Nie są to nowe pompowtryskiwacze. Z tego co widać po parametrach. Ale spójrzcie, jak się poprawiły. Tutaj mieliśmy na plus 3 mg. Tutaj na minus 3 mg. Już tam w zaokrągleniu mówię, nie? Spójrzcie, jak poprawiły się korekcje. Praca tego silnika no jest mega. Naprawdę powiem Wam, jest miło. Moi drodzy, jest naprawdę jest mega. Na koniec tego odcinka, no co tu wiele mówić, no polecam ten produkt. Zdecydowanie, no myślę, że warto tego użyć i chociażby spróbować, bo tak jak sami widzieliście, efekty są mega. Jest różnica, naprawdę, naprawdę jest duża różnica w pracy tego silnika. Także, no cóż, proponuję tego użyć i gorąca, gorąca prośba, jeśli użyliście tego preparatu, napiszcie proszę pod spodem komentarz, jak Wam poszło, jakie są efekty. Mam nadzieję, że u każdego z Was będą efekty takie jak tutaj. Przepraszam. Na zdrowie sam do siebie, nie?